Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, a dziś ze mną jest Yoshelka i Ren.
Hejka.
Siema.
Dobra, moi drodzy, dzisiaj jesteśmy przed bazą wojskową i mamy challenge. Mianowicie mamy Stirlingi G T, e, które są kuloodporne przez błąd. Co ty robisz, Yoshelka?
Chciałam cię wyrzucić, ale jako że nie mogę, to...
Nie możesz mnie wyrzucić z mojego własnego auta, łobuzie.
<laughs>
Ej, no cóż ja
No.
Chciałaś,
poradzę.
Dobra, słuchajcie, e, nasze, nasze zadanie polega
niczym Marcin Dubiel udał ci się prank.
<laughs>
na tym, że mamy rozjeżdżać, przejeżdżać, potrącać e, wojskowych e, i nie dać się przy tym ubić. E, podczas tego challenge'u każdy z nas liczy sobie, wy będziecie oczywiście weryfikować to, e, ile, że tak powiem, potrąciliśmy wojskowych.
Tak. To już mam sto.
Haha.
Także uwaga, na ry, wjeżdżamy.
Mam zawsze o jeden więcej niż wy.
Trzy, cztery.
Haha. Haha.
Proszę się nie ryć, nie ryj się świnko, uważajcie na czołgi ogólnie rzecz biorąc.
Ty, gdzie, gdzie? Myślisz, że co, wyprzedzisz mnie?
Uważajcie na zakręt.
Nie.
O, typiarz!
<laughs>
Tam se opuść gadki, gościu.
Czekaj.
Co tak
Halo?
O, cztery,
latasz?
Potrąciłem
cztery gwiazdki
Cztery
pierwszy!
popularności.
gwiazdki, no.
Mam jednego.
Co z tego?
No był na wejściu, co ja ci poradzę?
Ja tu nie widzę w ogóle typiarzy. Tu są.
Mam już siedemnaście.
No bo tam trzeba, trzeba głębiej wjechać.
Mam siedemnaście. O, dużo ich tu jest.
Albo poczekać, aż oni wysiądą z samochodu.
Raz.
I ryzykując,
Dużo ich tu jest.
Dwa.
że was czołg trafi.
A.
Okej, Ren chyba dostał z czołgu. O, jest!
Ty tutaj.
Którego, którego nawet nie zauważyłem.
Raz, dwa, trzy, przepraszam, trzy, mam trzech, mam trzech, mam trzech.
Nie zauważyłeś czołgu? Widziałam trzech też.
Dobra.
Dwóch naraz wyszło.
Ja generalnie miałem czterdzieści.
Okej, tam czołgi jeżdżą, ja na płycie...
I, i, i dwa, i trzy czołgi.
Proszę wysiąść.
Trzy czołgi jeszcze miałem.
Czołgu nie... Ale kto do mnie strzelił? Ale jak czołg?
<laughs>
To nie było czołgu żadnego.
No wysia... Halo?
O, siema.
Nie było żadnego czołgu tam. Ja się z tym nie zgadzam.
Siema.
O, wysiadają, dobra, dobra, dobra.
Czekam na mojego Stirlinga.
Wsiadają, no bez jaj.
No właśnie, ja też chyba muszę.
Czwarty. Na razie wyszedłem na prowadzenie.
No paruwa...
Ja mówię ci, że miałem czterdzieści i trzy czołgi.
Piąty.
Widzowie zweryfikują.
<laughs> Paruwa Paveł po prostu.
Tak, oczywiście.
Dobra.
A niech cię tam rozsmaruje czołgista.
E, czekaj, tu mamy to. Tu ostrożnie na czołgi.
Dawaj mojego Stirlinga. Szybciutko.
E, tutaj gdzieś jakiś, gdzieś coś, ktoś biegnie może?
Proszę mnie nie rozjeżdżać. Mechanik.
Wiem. Chciałem tylko zaszpanować, że już chyba ja mam, a ty nie masz.
Zaszpanować. No ja nie mam, no.
Jerona. Proszę wysiadać stąd, łobuzy.
Gdzie on był?
Ach, nie mo-,
Dobra,
Tu był.
nie mogę, <laughs> nie mogę przeskoczyć.
na razie mam pięciu.
Jak się mam dostać z powrotem do środka?
Tutaj gdzieś powinien chyba stać jeszcze jakiś.
O, może tędy.
Gdzie jest mój Stirling?
Bo tutaj chyba... Tutaj gdzieś stali przecież.
Może przez tą bramę.
Tu jest.
O, dzień dobry, proszę pana. Sam jesteś ser.
E, czekaj, pięć. Nie ma tutaj, był tu kiedyś, stał.
A masz. Jeden.
O, jest!
Już go nie ma.
Biegnie!
I dwa. Wow, czołg do mnie strzela.
Pyk!
Halo. Nie! Tu jest czołg.
Ej, dobra, słuchajcie, ja zrobię jedną rzecz przy okazji. Pojazd.
Nie.
<laughs>
E,
O!
Znowu umarłeś.
drzwi pojazdu.
Kurde.
O, masakra.
<laughs>
To jest ciężkie wyzwanie.
Czekajcie. Drzwi pojazdu. Cyk.
Dlaczego to nie jest odporne na czołg?
Teraz będzie łatwiej.
No bo to nie jest kul, to jest tylko kuloodporne.
<laughs> Cześć!
Jak gdzieś tu ktoś jest? Halo?
E, ogólnie ten samochód naprawdę jest kuloodporny.
Ten samochód jest kuloodporny.
Siedem.
Dobra, cztery.
Nie no. Tyle sekund mam czekać jeszcze?
Okej.
trzydzieści? Content ucieka. Content.
Cztery, pięć.
No to bierz inne auto.
Mam piątego.
Wezmę.
Siedem, siedem, siedem.
Teraz wezmę. Teraz
No leżysz tam, to
siedem, siedem.
wezmę.
leż. Nie, tu!
Nie leżę.
Tu!
siedem. Y,
<laughs> Czemu ten Pawełek w ogóle
Ja tu tylko wjechałam.
siedem, siedem.
nie ginie?
No ja tutaj
Ja tylko
Co to ma być w ogóle?
spokojnie, no bo ja tutaj e, szukam.
wjechałam.
Ja tu jestem w trakcie szukania, tylko po prostu ja uważam na czołgi.
Wiesz co? Ren, ma, masz coś innego? <clears throat> Ren?
Oni gdzieś tu biegają w ogóle.
Mam, ale dziesięć sekund jeszcze muszę poczekać.
W jednym miejscu praktycznie chyba są.
Ale wiesz, coś innego takiego, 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 no, no, no.
<laughs> No, no, no.
Siedem.
No, no, no.
O, jest czołg znowu!
No, no,
Takiego, no, no, no.
Osiem.
no, no, no chyba, chyba tak. Chyba wezmę.
Dobra, to przyda się. Przyda się.
Dobra, to teraz musimy pogwizdać i poczekać.
E, czy to jest czołg?
Dobra, bo ja muszę do mu-, mu-,
Dziewięć. O rany, czołg, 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 czołg,
O, jest.
Mutuala najpierw zadzwonić, żeby to już było na zapas.
uciekam. Czołg mi przyjechał, czołg mi przyjechał.
Dobra, idę. O, nie potrąć mnie. No i potrącił mnie!
Dobra, mam nadzieję, że tutaj ktoś będzie.
<laughs> Chyba nie
Czekaj.
Dobra, dziewięciu.
posłuchał.
To ja chciałabym
O nie.
E...
wejść na...
O, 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 o.
Ale co ty zrobiłeś? Czekaj. Ja chcę wejść na ten.
dziewięć, dziewięć, dziewięć.
Gdzie tu się wchodzi na ten?
Ten placek
dziesięć,
Bo tu nic nie zrobię.
odszedł.
jedenaście.
A nie, zrobię, dobra.
<laughs> Może musisz przytrzymać.
Ej, sorry, ale takie,
O nie.
Dobra, już mam.
py-, takie pytanie. Jeżeli będzie mundurowy tak wyższego stopnia, to podwójny punkt, czy nie?
To, to w takim razie ja już mam
E, my mamy podwójne punkty.
Tam masz podwójne, ja ci dam podwójne
siedemdziesiąt dwa.
My mamy teraz podwójne punkty.
punkty. O, samolot startuje.
E, tylko wiesz co, za te, y, będziemy mieć poczwórne, jeżeli y, takie, takiego jednego w samochodzie znajdziemy.
Ja, ja, ja.
<laughs>
Tak, też tak myślę.
O, dobra.
Przeszło mi to przez myśl dokładnie w tym samym momencie, ale nie chciałem się wychylać z decyzją.
Tutaj chyba było jedenaście.
Dobra, dzień dobry. Czemu tu nikogo nie ma?
jedenaście, czekaj, cofam, na wstecznym go wezmę.
Dobra, szukamy y, tego.
dwanaście. Dobra, wysiadaj, typie.
Komu tu pusto?
Proszę wysiąść.
Dobra.
Wow.
O.
O.
Dobra, bo tam jest typiarz w samochodzie.
Typiarz?
Typiarz w
No czemu oni od razu
Widzę.
samochodzie.
wsiadają? Jak to można... Wow! Wow!
<laughs>
W
Ren, bez
Dobra.
końcu!
sensu, to nie o to chodzi.
Ale to Yoshi był pomysł. Musisz z nim pogadać.
To był mój pomysł.
O, rany. Dobra, idę zamówić auto.
Cierp
Ale to jest
Musimy mieć szansę,
tak samo jak
oszustwo.
dobra.
my. Cierp tak samo jak my.
Ej, co to za challenge, jaki jest sens tego odcinka teraz?
Mówiłeś, mówiłeś, żebym sobie zamówił inny pojazd.
No.
No, ale wziął inny pojazd ulicy.
A ja go namówiłam na ten. <laughs> Ale to nie działa tak samo.
Nie, mówiłeś zamówić inny pojazd.
Jerona, pięć minut wystarczyło, żebyście w ogóle zmienili totalnie content, który robimy.
No bo ty się bawisz, my... Ty i tak już wygrałeś.
Trzeba było wyrównać szanse,
Dobra,
<laughs>
więc
dzwonię do Mors Mutual szybko.
Czekaj, bo tu coś jedzie. Dobra, przy...
Sztyrling, dawaj, Sztyrlinga.
tam coś leci.
A leci, to ja tego nie chcę.
Ja myślałem, że prawdziwy jakiś czołg tutaj przyjechał e, wojskowy i do mnie strzelał.
Dobra, sięgło.
No oczywiście, a co my nieprawdziwe jesteśmy?
Nie, co wy. Dobra, mechanik.
Co ja niby na niby? Na niby strzelam?
No niby na niby jesteśmy.
Niby na niby
To ja
E, dobra, garaż
strzelanie?
będę kichać.
agencji, Stirling G T.
Jechać?
Kichać będę za chwilę. Chyba że powiem to na głos, już nie będę.
Gdzie jest mój samochód? Moje samochód jest!
Tak to działa.
A czy można zamawiać swój pojazd do bazy wojskowej?
E, niestety będzie przed bazą wojskową.
Chyba.
Aha, no to szkoda. Czekaj, nie, nie chcę do nich strzelać.
A czemu tu Gosek przyjechał swoim cywilnym autem?
Nie chcę do nich strzelać, jak są tak blisko.
Dobra.
Ale tu jakieś wybuchy. Ej, czołg drugi. Walczmy.
Dobra, to walczcie z czołgami jak chcecie.
Walczmy z czołgami, dobra.
Leży, leży. Nie mogę wyjechać.
A ja jadę potrącać
O jest,
Wow.
dalej.
co jest?
Jeszcze jeden czołg? I za ile się liczy czołg?
Za dziesięć
Dobra.
Dobra, to mamy już z
tysięcy.
Wow!
dwadzieścia. Plus te auta.
Ja cię kręcę, wjechał mi czołg kolejny.
Chyba się trochę mm,
Dosłownie ledwo wjechałem.
A liczą się te samoloty?
dopalacz jakiś mam.
I tam samoloty.
No bo tam samoloty stoją.
Samoloty możemy wypożyczyć.
Nie, samoloty, sto-, stojące samoloty zostawcie, ja sobie wezmę jakiś samolot zaraz.
Dobra.
Dobra, <laughs> zabawa w bazie wojskowej.
I będę potrącać.
Czekaj, czy mi się skończyły?
Powiem ci, że
Amunicja mi się skończyła.
Czekaj. Dawaj mi tutaj karabinek.
niemożliwe.
No, no nie mogę strzelać.
Oho.
Albo, bo się dymimy tak bardzo.
Albo
Dobra, mam motocykl,
to
O, teraz
więc motocyklem
zasłona dymna.
znowu mogę.
na pewno dużo zdziałam.
To zasłona dyma.
Albo nie. Ej, nie mogę.
Jaka dyma? <laughs> Zasłona dyma?
Nie mogę strzelać.
Tak, dyma. Może być i dyma. Ale nie wiem, co sobie można o tym pomyśleć.
Dobra. Okej, spróbuję ukraść, e, że tak powiem, laserka.
To musimy...
Zobaczymy, czy się uda.
Ja chyba też się przerzucam.
Namierzanie mamy.
Nie mamy, tylko czołg się zepsuł.
To ja wysiadam.
Za chwilę, za chwilę nastąpi autodestrukcja.
Dobra.
Polecam tutaj. Wyznaczono tysiąc...
Dobra, uwaga.
Paveł, chodź tu. Tysiąc za twoją głowę jest.
Boli, boli, boli.
Nie! Chcę lasera ukraść, typie!
<laughs>
Halo, poczekaj.
Już namierzałem. Dobra, uciekam stąd, bo się cykam biedny.
Dobra, dobra, dojeżdżam, dojeżdżam. Do... Nie, no rozwalony laser tu jest. Ja cię kręcę.
<laughs> O nie. Jak to się mogło stać?
Ja, a ja na motocykle, ja tu nie przeżyję tak.
<laughs> Otwieraj, otwieraj.
Dobra, biorę to autko.
Ja biorę to, co tu jest zaparkowane.
Dobra, walno, walnąłem w coś.
<clears throat> Dobra.
Biorę to autko.
Dobra, dobra, wsiadam, wsiadam, wsiadam.
Jak w Matrixie. Proszę mi wgrać teraz latanie. Dobrze.
Ała, no i zdechłam.
Dobrze.
No wsiadaj, typie!
<laughs>
To za koleś. Ej, czerwony. Uwaga, lata już czerwony za tobą. Rób uniki.
A.
A! Unik.
Dobra.
<laughs>
Mechanik, poka mi mojego auto.
Ło, chłopie! Bez jaj, czołg mnie trafił.
Samodestrukcja to też unik, pamiętajcie. Pamiętajcie, że samodestrukcja to też tuning. Nie, unik.
Jeruna, czołg mnie normalnie trafił, ale lipa.
Jaki tuning, jak unik? Ile tu wojskowych aut jeździ? Proszę się zatrzymać. Ja do waszej bazy.
Dobra, biegnę na ulicę.
Dobra.
Potrącił mnie. Dobra, to
To się za...
A czemu mi się tutaj zrespiło?
się nie może.
To jest moje.
To się nie może.
Czekaj.
To się nie może tak skończyć, że mnie potrącą.
Zabawa w bazie wojskowej. O, bo podwiedziesz mi Yoshelka?
Podwiozę cię ewentualnie.
Eee! Dobra.
Dobrze, to ja idę, wsiadam do ciebie. W międzyczasie zamówię swój.
Optimus Prime, zatrzymaj się, dzięki. Dzięki, Optimus.
Żeby już naprawili.
Okej.
Tururu, tu, tu. Zamknij drzwi, dziękuję.
Dobrze.
Mors Mutual, ale przecież to jest kuloodporne nawet jak bez drzwi nie ma.
O. Zainteresowali się mną.
Jedź, jedź!
Proszę wysiadać.
Wiedziałem.
A.
Jedź, jedź, jedź!
Uwaga.
Dobra.
Dobra, tutaj w ogóle kilku wojskowych jedzie.
Czym wy tam jedziecie?
Uważaj, żeby nie... Dobra, nieważne.
Bo ja wynająłem Optimusa Prime'a.
Eee, tak. I oni mi nic nie zrobią.
Dobrze, tak, jedź po prostu do środka i podrzuć mnie bezpośrednio pod y, tego.
Proszę.
Pod bramę?
Nie, nie, pod, y, jak to się nazywa?
Co ty tam masz?
Pod lasera.
Optimusa Prime'a zamówiłem.
Dobra, tylko jeszcze jedź, bo jak będzie czołg, y, to będzie boom.
No ale jedźżeż!
W prawo.
Optimus Prime.
Mm, tu nie umiem hamować.
Tak,
O jest.
Tu w lewo.
tych Prime'ów.
No dobra, można też tędy, okej.
Mogę jechać tędy?
Ja, ja, dobra, jedź.
Mogę się przez to przedostać?
Którędy teraz?
Dawaj tu w lewo.
Nie, nie mogę.
O, i tutaj będzie laserek.
Gdzie?
Po prawej, prosto, jedź, prosto, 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 po prawej, o.
Ja już im leciałem, ale żeby... <gasps> O nie!
Dobra.
Tam jest czołg!
Dobra.
Zostaw mojego Optimusa Prime'a.
Proszę bardzo, proszę wysiąść.
Okej. Dobra, wysiadłem.
Dziękuję.
O, jak czyściutko.
Drzwi se zamk...
Optimus Prime. Dobra.
Zamknę sobie drzwi.
A, a.
E, dobra, Ren oczywiście coś tam niestety chyba coś nie pykło.
<laughs> Kolejny czołg tu przyjechał. Przyjechał kolejny czołg. Ja się tak nie bawię.
Dobra, wsiadam, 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 wsiadam.
Czyli Optimus Prime nie działa, tak? Jak rozumiem.
<laughs>
E, na to wychodzi.
To jest!
No, dobrze rozumiesz.
Ale jakim cudem ja...
Dobra, startuję, startuję!
<laughs> Cudy chy-, cud chyba też tam nie działa, co?
No, chyba też nie działa.
<laughs>
Dobra, Ren, powiedz mi, co ty masz do zamówienia?
Dobrze.
<laughs> To?
E, to. Teraz mam to.
Okej,
Teraz masz to?
Mam nadzieję, że przyjdzie szybko.
e, czekaj, gdzieś tutaj mam typiarzy.
Dwie sekundy, no. Zawsze czekanie to jest najdłuższe.
O, jest, tam stoi. Tam to stoi, tu.
Gdzie? A, tu. I w sumie? Nie!
<laughs>
Siadam do ciebie.
Tak.
Okej. Dobra,
Łomat.
Szybki start.
zawracam. Walka, walka!
Dobra, szybki start.
<laughs> Widzę, że najpierw, najpierw
Jakiś typiarz tutaj.
Grunt, grunt to,
Transformers, a teraz Batman.
Dobra, strąciłem
grunt to opanowanie.
No.
wrogi e, śmigłowiec.
Wrogi śmigłowiec? Dobrze.
Już grunt to różnorodność.
Tak, no bo tutaj wystartowali za mną.
Tylko uważaj na czołgi.
Kimś. Będę na was uważał.
Proszę polecieć sobie.
Dobra, rozwalony. Pięknie, słuchajcie.
Czy ja mogę strzelać? Czymś, czymkolwiek?
<laughs>
Nie, to wy tam,
Czymkolwiek? Nie
Możesz
dobra, czekaj.
mogę.
bombardować ich myślami.
Nie mogę niczym strzelać nawet.
Myślami.
Dobra, jest spoko, jest gites.
Zrób takie piu, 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 piu.
Piu, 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 piu.
E, dobra, czekajcie, czekajcie, spokojnie.
<laughs> Wrogowie, gdzie przybywacie?
Gdzieś tu próbuję znaleźć jeszcze jakiś ten, nie ma. Ej, nikt mnie nie atakuje w ogóle, co jest grane?
<gasps> A
No
Co to za
się...
i coś tu nie pykło.
lipa?
Coś za blisko było.
No coś, coś totalnie chyba komuś tam nie pykło.
Za blisko to było.
Powiem tak, że skoro tak, to znowu muszę dzwonić do mechanika. Nie, do Pawła dzwonię, przecież po co dzwonić do Pawła, jak on tu jest?
Czemu do Pawła dzwonisz? No właśnie.
No właśnie nie wiem, no.
Wow!
O, już
Chyba Paweł też
Okej,
nie ma go.
umarł.
chciałem zrobić coś fajnego, ale za dużo tam ciężarówek było.
Chyba jednak go nie ma.
O, samolot.
Samolot?
Chciałeś się nauczyć latać tym?
Patrz, samoloty są.
W różnych miejscach samoloty, na przykład wystartuję tutaj i mogę wlecieć do bazy wojskowej, ale fajnie.
Samolot i helikopter.
Jak to dwadzieścia ileś sekund? Halo! Co to ma znaczyć?
Dobra.
Hmm.
No startuj rzecz tym rzęchem.
Dobra, to ja na razie zadzwonię do e,
Czym? Dobra.
Rzęcha mam jakiegoś.
Mors Mutual.
O, znowu jakiś Optimus Prime tam poleciał.
No, patrz jak ja...
Dobra, startuję.
Patrz, Optimusy Prime się zderzyły.
O, co oni robią?
Dobra, mam. Kolejny sprzęt.
<gasps> Poka, poka, poka to.
Grunt to... <laughs> Grunt to dobre próby.
Jeruna, ale to strasznie powolny.
Grunt to próbować i się nie poddawać.
Ej, ale ja nie chciałam do tyłu!
Ło! Nie wiedziałem, że tu można w ogóle.
Dobra, uwaga, lecę.
<laughs>
Leca, leca.
A, ale ja tu zdechnę i to tak w, w trzy sekundy.
O! No dobra, to możesz przesiąść.
Postaram się wylądować, zabrać laserka.
<laughs> Skoro tak stawiasz sprawę.
O, ja daj mi tu.
Dobra, Optimus Prime w wers-, w wersji custom, dobrze. Wide body znaczy.
Ale na czołg to nie wiem, czy i tak, tak się to uda.
Dobra, dobra, dobra. Okej, lecę po kolejnego laserka.
Kolejny laserek.
Znaczy.
No i co strzelasz?
Tak, no wyląd-, wylądow-, wylądowałem tam taką awionetką i, że tak powiem, teraz, proszę bardzo.
O, znowu tu już stoi.
O!
Woohoo!
Ale poleciał!
Dobra.
O to chodzi. Dobra, gdzie jest jakiś czołg?
Wsiadaj szybko.
Wbijamy się na czołg zaraz. O, patrz.
Eee, tak.
On się, on się, on się sam prosi.
Dobra, startuję, startuję.
Wow! Ale poleciał.
<laughs>
Okej, wystartowałem, dobrze.
Dobra, jeszcze potężny skok wiary.
Będę was osłaniał z góry w takim bądź razie.
Ale to chyba nie zadziałało tak, jakbyśmy chcieli.
Uhu.
A i przepychasz
Dobra, mamy
E, ktoś tam
ten, okej.
lasera.
strzela.
Mamy lasera.
On się płonie!
Czekajcie, to jest...
Uhuhu.
Nie, to nie... To nie wy, dobra.
Niebezpiecznie, bo s-, bo już chcę wystartować.
<laughs>
Patrz, i tam się zrespił kolejny od razu z tyłu.
Oho!
Walcz o coś, nie mogę.
Trafił mnie, trafił mnie!
Muszę tutaj zniszczyć.
Dobra.
Uhuhu.
Zostałem trafiony!
Punkty kontrolne są jakieś.
Nie ma.
Są.
Jest tylko, są tylko pojazdy mechaniczne tutaj.
Co ty mówisz?
Patrz, patrz.
Jakie punkty kontrolne?
Uuu.
No punkty kontrolne, które właśnie zacząłeś zbierać.
Dobra, jeszcze to coś, to coś.
Ja?
Tak, widzę, że masz dwa punkty.
Zbieram... Nie no, pieniążki tam są, to ja właśnie zbieram.
<laughs>
A co za paruwa?
No, najparówniejsza z parów.
Tak? Nie no, były po drodze, to wziąłem, zebrałem.
No trzy, no. Uh-huh.
Do twojej parówki nigdy nie będzie bułki.
Czołg, czołg, czołg! Okej, dobra, rozbiłem się niestety. I tu na kolanach jeszcze.
Haha!
Bez jaj.
Tak też czułam.
Kabum! Ale żyjemy!
Żyjemy, mamy Optimusa
To,
E, czekaj, bo jakoś strasznie...
Prime'a
to, to lubię.
Co jest?
zmodyfikowanego.
Ej, no chyba bez jaj sobie jaja robicie.
Gdzie się zrespiłeś?
Gdzie mnie zrespiło? No zobaczcie, gdzie mnie zrespiło w ogóle. Na drugim, prawie na drugim
Yy,
O, jakaś...
końcu mapy.
przykro mi. <laughs> Też nie za bardzo się, że tak powiem...
Na szczęście tu jest e, śmigłowiec, e, więc mogę sobie nim polecieć.
Kabum! Zadyma, zadyma, zadyma.
Zrespiło mnie bezpośrednio przy śmigłowcu.
O, dwóch naraz.
U, matko!
To jest śmieszne, ale cóż.
Trzech nawet.
<laughs> A, yeah.
Dobra.
Słuchajcie, ja nie wiem, ta baza wojskowa to jakaś dzisiaj pechowa coś.
Coś pechowa? No my siedzimy w niej i się
No.
<gasps> Ło!
bawimy Optimusem Prime'em.
Czy ty to widziałaś?
Dobra, lecę.
Nie?
Przy okazji zbiorę punkciory.
Tam był czołg, na... wyleciał na czołówkę.
A, to
Praktycznie
Bo innego wyjścia nie ma.
tego to nie widziałam.
A, nie!
Teraz już się nie udało.
Już
E, dobra, od
Jak już
chciałem się wsunąć na typa.
razu dwa.
patrzyłam.
Jeszcze raz, muszę się wsunąć w ten czołg.
To symboliczne sto dwadzieścia punktów do zebrania jest tutaj teraz, ale fajnie.
Symboliczne, no to baw się tam.
To jest tylko symboliczny. Nie mogę?
Nie, nie, ja muszę dolecieć do bazy wojskowej.
Dobra.
Co to jest Speedo?
Okej, już ją widzę.
Dobra, pokaż, co to jest Speedo.
Na szczęście helikopter w miarę szybki.
Co to jest Speedo?
Nie wiem, może Speedo znaczy szybkość.
No pewnie tak. Pewnie będzie ultra nieszybkie.
Chyba nie.
Dobra, tutaj załapiemy.
No, chyba nie jest. <laughs>
Eee,
E, I teraz prawdopodobnie za chwilę będę, że tak powiem, ścigany.
czy tu u góry coś jest? Ja do ciebie wsiądę, ale tu i tak nie mogę nic, nic robić.
Nie wiem.
Dobra, szybko.
I ty se kręcisz tym.
No tak, ale nie mogę strzelać iks de, nie?
Hop, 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 hop.
Hmm.
Dobra, dawaj, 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 ziomek, dawaj, kocie.
To może ja muszę do tyłu wsiąść? Czekaj.
To nie jest takie proste.
<laughs>
Szczególnie jak tam widzę, że czołg jedzie. O rany.
No nie, to tak nie działa. Aha, naciśnij F, by zrzucić minę zbliżeniową.
Dobra, nie mam żadnego pojęcia, czy wystartuje.
Okej. Okay.
<laughs>
Ale to jak się tym strzela?
Nie wiem. Dobra.
Dobra, wystartował.
Jedź.
O, śmigłowiec!
Jedźmy.
Okej.
Zróbmy coś fajnego. Może to, może to nam odda w końcu.
Dobra.
Może to takie, to, takie trochę moro jest.
Czekajcie, gdzieś tu mamy, tu jest śmigłowiec, to sobie go rozwalę.
Taki, taki niepozorny, taki niepozorny.
Nie, bez jaj!
No i Paveł umarł.
O, za blisko śmigłowca byłem.
<laughs> Jak to, i cytując klasyka, <clears throat> czyli Pawła, bez jaj, no nie no. Trochę tutaj creepy to było.
Ja. Dobra.
<clears throat> O, dawaj w ten czołg, tak jest.
Okej. Ale jakby co, to wygrałem e, challenge, który zaczęliśmy.
Czekaj. <clears throat> Zajumajmy im czołga.
Tylko muszę znowu rozśmiglić śmigło.
Ja nie wiem, o czym w ogóle mówisz do mnie.
A, ten tego, ten.
<clears throat> Nie zdążyłem.
Dobra. Może uda mi się wystartować jakimś cudem stąd.
Dobra.
Strasznie powoli to leci, ja cię.
E, powiem tak.
Wyciągam, <laughs> wyciągam U F O już.
To się rozpędza.
Ucho wyciągasz?
No, <laughs> to też. <laughs>
<laughs> Czy U F O?
Dobra, cyk.
Ja nie wiem, co zrozumiałam, więc U F O, ucho.
<laughs>
To może być wszystko.
Okej, i teraz muszę wylądować.
To jest bardziej takie...
Zatrzymać się, stop. Proszę wysiadać.
<chuckles>
Pani na chwilę... O, jakaś babcia.
<chuckles> Pytaj się, czy babcia nie chce przeżyć przygody.
O, dobra. Hop. Nie no, poważnie?
O, wiem, co wezmę,
Czemu ten
Co weźmiesz?
to wezmę.
samolot wybuchł obok mnie?
Wiem, już czuję, że to się nie uda, ale wezmę.
Nie, to się totalnie nie uda.
Tam jest.
Znowu się zrespiłem na drugim końcu mapy i będę przez kilka minut leciał.
Ała!
A cię baba potrąciła.
Ała.
Akurat na koniec odcinka. Ja nie mogę. Kto wymyślił takie wydarzenie w ogóle?
Zero świat.
Nie wiem, nie wiem, ale co tu masz? Poka to, poka to, poka to, poka to, poka to.
Każę.
Możesz siadać tam do góry.
Tu?
O, tak.
A coś mi to da?
Tak, jak się zatrzyma. <laughs> Czyli musimy tam wjechać najpierw.
A. Dobra. To jedziemy. Ale to czy muszę tym kierować? W sensie...
Znaczy, ja kieruję.
A, ale nie, chodzi mi tam z tyłu.
Chyba tak, wtedy będziesz mogła ty sterować, a ja będę stał w miejscu.
Dobra.
Dobrze.
Trzeba im zrobić bum bum.
Jeśli oczywiście przetrwamy, no nie? <laughs>
Co wy tam znowu wymyśliliście?
Trzeba im zrobić bum bum. <laughs>
A, okej.
To jest nasza ostatnia szansa.
Nie no, twoja mina. <laughs> Nie wierzę. Nie wierzę.
Ona tu stała przez tyle czasu.
<laughs> Ja nie wierzę. Nie myślałem, że aż tak bardzo się nie uda.
Dobra, dolatuję. W końcu dolatuję z powrotem.
<laughs> A ty co, na przygodzie byłeś na Cayo Perico czy coś?
Okej. Eee, czekajcie, teraz tak. Gdzieś tu jakiś czołg by się przydał.
Był, był. No.
Albo tutaj lasera machnie. Nie, czekaj.
No to...
E, także ten tego.
A, no to szukam sobie czegoś jeszcze. Może Kara Kara?
A kara kara to ja nie chcę.
Dobra. Może uda mi się ciągnąć, wyciągnąć tego lasera z hangaru szybko.
Nie, jeszcze osiemnaście sekund.
Innych, nie mam innych pojazdów.
Dobra, pięknie.
<laughs> Nie wierzę w to,
Halo, proszę się
Okej.
nie.
zatrzymać. Dobra, Transformers, chodź tu.
E, tam coś jedzie.
Proszę się zatrzymać, proszę mnie nie potrącać.
Mam pomysł. Bawię się, będę się bawił w Ironmana teraz.
Iron Man? Dobrze.
Nie!
Tak.
Stary!
Sam jesteś młody.
Kliknąłem G, ale kliknąłem jednocześnie F.
<laughs> O,
Dobra.
No to jest chyba...
jest.
No to jest porażka jakaś dzisiaj.
Jest twój. O, Iron Man.
Jest! <laughs> Iron Man.
Ja cię kręcę.
<laughs>
Dobra, Transformers i Iron Man.
Dobra, znowu zespiłem się gdzieś obok jakiegoś samolotu. Także myślę, że tym symbolicznym akcentem możemy kończyć ten odcinek.
Tak? Mówisz?
Nie możemy, ja się bawię się w Ironmana.
Ja.
O.
<laughs> To musi jeszcze.
My tam jedziemy im zrobić bum bum.
Także na koniec odcinka jeszcze dalej chyba, nie?
<laughs>
Tak mi się wydaje, że za chwilę warto by było skończyć, także dziękuję.
Nie, Iron Man. Iron Man.
No,
Woohoo!
Pa, pa!
trzymajcie się, hejos.
Muszę udowodnić, że jestem jeszcze Tonym.
Czołg! Już nieważne.
O, jakiś laser startuje. Rakietą na niego.